Hej, witam Was na kolejnym vlogu, tym razem z pakowania. Widziałyście już filmik, jak pakowaliśmy Micie do samolotu i teraz mamy dla Was filmik odnośnie pakowania naszych walizek. Słuchajcie, jedziemy sobie w takie miejsce i takimi liniami, liniami Ryanair Sun, że niestety, ale bagaż, który możemy wziąć, to jest bagaż maksymalnie 20 kg bagażu nadawanego, plus jakieś tam torebka podręczna, powiedzmy. Nie ma bagażu podręcznego, jest tylko torebka, w której możemy mieć laptopa, w której możemy mieć jakieś tam nasze najpotrzebniejsze, powiedzmy, rzeczy, plus co? Plus tablety, laptopy, coś takiego. Słuchajcie, ja Wam pokażę, że właśnie widzicie, tutaj jest torba niebieska. W torbie niebieskiej jest... No mogą wejść dziewczyny. W torbie niebieskiej jest zapakowana Mija. I tutaj mamy tą torbę, którą właśnie pokazywałam, tą biebę, którą mamy dla Mii z zabawkami. Także tu jest ta torebka. Kolejna torba to jest torba, gdzie jest zapakowany Piotrek plus niektóre zabawki Mii. Tutaj mamy poduszki na trasę. To jest w takim, widzicie, w takiej torebce, tylko że sobie zapakujemy na ramię i tyle. Ta torba z popielatym plecakiem to jest torba, walizka Aniki. Jest zapakowana tu tylko i wyłącznie Anika, plus jej właśnie rzeczy na trasę, torba podręczna.
Torba podręczna.
Dokładnie tutaj jestem zapakowana ja, aczkolwiek trochę jest jeszcze u mi w niebieskiej torbie moich rzeczy, ponieważ ja jeszcze mam kosmetyki, właśnie apteczkę, takie rzeczy, więc po prostu jest to rozdzielone. No i tu jest zapakowana Nastia plus... Co cię boli? Co boli? A boli nos. Co robiłaś, że boli nos? Och jejku.
Ścianę walła.
I Nasti torba podręczna jej Neverfull. Słuchajcie, to jest, tak się zapowiada nasza podróż. Aha, jeszcze mamy dodatkowo torebkę. Torebkę taką większą. To jest torba, w której będzie Mijeczka, nie wchodź na to. To jest torba, w której będą zapakowane nasze rzeczy na podróż, plus jakieś tam do jedzenia. Tak to wygląda, zaraz Wam pokażę, co mniej więcej, jak to jest rozplanowane w środku w walizce. Jedziemy na 2 tygodnie, lecimy <laughs> na 2 tygodnie, lecimy do Turcji. Tyle wiem, miejsce dokładne, docelowe jeszcze się nie zdążyłam wdrożyć, aczkolwiek nie będzie to Alania, będzie to jakaś inna miejscowość, ale to już pewnie pokażę w kolejnym filmiku, także pokażę Wam teraz, co jest w walizkach, jak ja to zapakowałam, jak ja to pomieściłam.
Dobra, więc pierwsza walizka, która idzie na otwarcie, to jest walizka Mici. Oczywiście jest to walizka z Wings. No, zobaczymy, jak pójdzie. Ma gumową rączkę, także fajnie, stabilnie, w miarę to się zapowiada. Ok, więc mamy otwartą Aniki, Nasti, znaczy mi torbę, przepraszam, Aniki, Nasti, tyle ich jest, widzicie. Słuchajcie, tutaj, tak jak widać, są zapakowane pieluszki na podróż, jedne takie odczepiane, te są takie odczepiane, te są takie majtkowe. Ok, więc mamy walizkę Mii, mamy tutaj pieluszki majtkowe, mamy tu pieluszki takie zwykłe na rzepki i torbę mniejszą. Już Wam może się uda otworzyć, bo wiecie co, tutaj jest tak, że ta torba, mam, o właśnie tu. Widzicie? Mam torbę taką podróżną małą, w której mam zapakowane majtki, skarpetki, stroje kąpielowe i jakieś paputki dla Mici. Taką samą mam wielkościowo, widzicie, ta jest taka sama wielkościowa jak ta, ale się po prostu pogięła. Taka sama wielkościowa jest dla mnie, tu jest moja bielizna, stroje kąpielowe, skarpetki, staniki, także to wszystko się tu mieści. Ostatnią rzeczą jest kolejna moja, nie, to jest Mici torba, w której się mieszczą wszystkie jej sukienki, krótkie rękawki, krótkie spodenki i to jest po tej drugiej, po tej pierwszej powiedzmy części, gdzie są pieluszki. Także tak to wygląda. Kolejną miejscem kolejnym jest, już Wam pokazuję, jest kolejne pudełeczko z Mici ciuszkami. Tu są spodnie długie, długie bluzy, <clears throat> jakieś tam rękawki dłuższe. Także to wszystko jest tutaj w tej torebce. Tutaj są moje sukienki, moje piżamy i to jest tutaj. Mamy tu jeszcze kosmetyczkę. Kosmetyczkę, taką, no taką, w sumie ja tutaj mam ogólnie moje leki, które biorę wszystkie, także to jest nasza apteczka, a nie kosmetyczka. Mamy tu kosmetyczkę Piotra, bo niestety, ale się u niego w torbie jakoś tak nie ogarnęłam, nie włożyłam. Tak, krótki przerywnik w temacie. Tu są ciuchy, które miał mieć zapakowany Piotr, ponieważ każdemu daje rzeczy w takiej właśnie torbie do zapakowane do bagażu takiego podręcznego, gdzie możemy się przebrać właśnie z rzeczy takich grubszych, gdzie lecimy, na rzeczy takie cieńsze, że jak wyjdziemy, to nie ma tego strzału od razu z samolotu, tego ciepłego powietrza, że jest nam na przykład za gorąco, tak? Ok, mamy tutaj klapki taty oraz sandały. Tu się jeszcze mój stanik, widzicie, dodatkowo wmieścił, plus wtyczka, bo nie wiedziałam, jaki będzie opcja ładowania, więc wtyczka jest jeszcze.
A tutaj, gdzie są gwiazdki, tu jest zapakowana kołderka Mici, bo my przeważnie bierzemy do hotelu kołderkę Mici, najlepiej dwie, jedną taką większą, jedną ciutkę mniejszą, gdyż różnie to jest z tymi dostawkami i czasami jest tak, że jest dostawka i jest to po prostu w miarę wygodny materac, a czasami no niestety ten materac pozostawia dużo do życzenia i wtedy dajemy właśnie pod pupcie jedną kołderkę, a drugą kołderką Micie przykrywamy. Także to by była walizka Mii. Teraz Wam pokażę, co się mieści w tej torebce podróżnej dla Mici. Tu jest jej buteleczka, kapelusik, pieluszki, jej okulary przeciwsłoneczne zapakowane w etui, te zabaweczki, o których mówiłam. Niestety lecimy w nocy, więc nie tak jak tutaj pokazywałam w wcześniejszym filmiku, że będziemy brali książeczki i w ogóle takie kolorowanki. Nie biorę tego, ponieważ no uważam, że jest to zbędnie miejsce, które gdzieś tam nam tutaj zostaje i no będzie ciężko, żeby cokolwiek tutaj zrobić z nią w jakieś malowanie. Fakt faktem, że długopisy tutaj nam zostają. Tutaj o, zostają nam te rzeczy takie do wachlowania się. W razie gdyby się okazało, że jest chłodniej, albo nawet chociaż żeby Mija plus te właśnie Mici słuchawki. No i to by było tyle. Ewentualnie jeszcze wsadzimy tutaj jakieś jedzonko, może jakieś chipsy dziewczynom na drogę do pochrupania, może zobaczymy, co to wyjdzie. Także to by było tyle z Mici bagażu. Ok, następną torbą, którą Wam pokażę, będzie walizka Nasti i u niej w torbie jest kapelusz, jest wsadzony kocyk taki, który będzie używała na podróż, żeby sobie się przykryć. Jest jej portfel, jest boombox, jest pasek, ciuchy oczywiście też na przebranie, tak, portfelik. Także to jest wszystko tutaj w jej torbie. Odłożę tą torbę na bok i pokażę Wam teraz, co mieści Nasti walizka. Teraz torba Nasti prezentuje się po otwarciu tak, idź z nią Anika, zobacz, co tam ona potrzebuje. Torba Nasti prezentuje się tak. Tutaj mamy zeszyt do angielskiego, słówka do angielskiego, jakieś tam tablice, ołówek, długopis, linijka, temperówka tutaj we piórniku. Ma to Nastia dlatego, że po prostu niedługo zbliżają się egzaminy ósmoklasisty i trzeba troszkę powtórzyć język angielski. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Mam nadzieję, że dobrze. Pokażę Wam najpierw tą część tutaj, gdzie są ręczniki. My jedziemy do hotelu, w którym są ręczniki, aczkolwiek ja zawsze na każdą podróż biorę ręczniki nasze, ze względu na to, że czasami jest tak, że ręczniki na przykład są hotelowe i można je brać tylko na basen, a nie można hotelowy, a nie można na przykład jej brać już na plażę. Także to jest taka sytuacja, gdzie chcę tego uniknąć. Słuchajcie, po otworzeniu ręczników ukazuje nam się kołderka Mici. Po kołderce Mici są moje kroksy.
Są Nasty buty jedne i drugie. I kocyk, to jest zawinięte oczywiście. Tu są jakieś Nasty kosmetyki, jest ręcznik Mici, jest ręcznik jeszcze Nasty. I to jest jedna część, która tutaj właśnie jest. Kolejna walizka to walizka naszego taty. W niej jest pod spodem kocyk. Takie same trzy walizki, w których jest bielizna, rzeczy dłuższe i rzeczy krótkie. Oprócz tego w walizce, Mija, ostrożnie, tata ma jeszcze piłkę, ma kolorowanki właśnie, tu są rzeczy plażowe do dmuchania, tak zwane dmuchawki. Po drugiej stronie mamy właśnie wiaderko rozkładane i te jego rzeczy na przebranie, plus właśnie koszyczek, w którym też będzie mogła Micia coś tam sobie nosić, piłeczkę małą i rzeczy do pływania. Także tak wygląda torba naszego taty.
Sit and reminisce on my yesterday.